Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Kaczor zero sześć, dzisiaj jest na MateoTv,
Witam.
Dorixson.
Jak tam?
No. Dzisiaj sobie stoimy w Doherty na serwerze for Life. I co mamy dla nich? I co mamy, co mamy dla nich? Dorixson.
Aha, te, e, e, zużyte kondony i majtki. Nie, a tak serio, <laughs> tak serio.
<laughs>
Nie, a tak serio.
Dobra, <laughs> mów dalej, mów tak naprawdę.
E, a tak serio to e, pierwszy stoi Czarnuch, <laughs> MateoTv, drugi e, Klub, a trzeci ten, e, jak to się nazywa? E, Wilton, nie Wilton?
Ty to powiesz, to mówisz inaczej.
Wal...
Pierwszy.
Nie, dobra, dobra, już, dobra, dobra.
Mamy dla was, mamy dla was konkurs,
<laughs> No, no, no.
w którym do wygrania jest klub. To jest pierwsze miejsce. Opowiedz, opowiedz, opowiedz o tym klubie coś, opowiedz o tym klubie coś.
Klub y, na ulicy Montgomery. Jest ujeżdżany przeze mnie codziennie do pracy, nim jeżdżę.
Jakie jego rzeczy? Co jeszcze? Jeszcze.
Mati, Mati zmienia biegi głową.
Co jeszcze powiesz?
Y, jest bardzo zadbany. Tapicerka S B M-ki, światła z golfa. Zajebałem kaczorkowi, jak miał golfa.
Klamki z Merca?
No <laughs> jak stary, kurwa, fotele z ciągnika.
<laughs> Co jeszcze?
A hamulce to od ścigacza.
A o mnie coś opowiesz?
No, jesteś kurwą jebaną. Nie no, żartuję. Jesteś fajnym cza...
Jestem czarny.
Dobra, nieważne, że jesteś czarny.
Jest ujeżdżany codziennie przez kaczorka, jest używany, uważajcie, żebyście nie doszli z nim.
Dobra, owy klub posiada I D z piętnaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
I ma maksymalne te, nie? Tuningu. Nawet na prędkość epy ma i w ogóle. Nie, żartuję.
Posiada jakieś felgi, ale nie wiem jakie.
E, to są chyba te... Ze złomu, co kupiłem za dychę. Od ziomka.
Dobra, ale felgi. Druga nagroda to jest Walton. I D sześć tysięcy trzysta trzy.
A trzecia to Mateusz. Jego... Jego, jak to się nazywał? Nieprawica?
<laughs> Dziewictwo.
Jest Ty to moje glany.
Ja.
Dobra, chwila, dajcie mi powiedzieć do końca. Owy klub, owy klub posiada dwa, na pace dwie te, dwie, dwie gazówki.
On ma celownik. Trzech pracowników.
Znaczy butla z gazem.
Dwie gazówki. Dwie gazówki, chuj.
Przydatne do życia. Wycieraczki posiada z, tak się,
Piece będzie sprzedawał.
Mateusz myje szybę codziennie rano.
wycieraczki posiada z, z jedną z Hondy, drugą z, z czego drugą?
Z malucha.
Bo już nie pamiętam, no z Malucha.
Nie, nie, sorry. Jedną to ma zrobiono z miotły, a drugą ma znalezione na ulicy.
No. A spryskiwacze to Mateusz.
Zaprezentować?
<laughs> Nie trzeba.
<laughs> Ja zaprezentuję, jak się, jak Mati ten. O kurwa, nie.
A to jest nie w tym samochodzie, to jest w tym.
A w Waltonie, to czekaj, poczekaj, czekaj, pojebałem auta.
W Waltonie. <laughs> No co za kiep przyjechał? Jest te kiepy przyjechały.
Pryskiwacz.
No i tak działa spryskiwacz. Y, Trzecia nagroda to jest trzy tysiące. Nie pozdrawiam tego Black Tigera. Ani tego drugiego. Albo tej drugiej. Y, Ostatnia nagroda to jest trzy tysiące polskich P L N-ów polskich. Zielonych takich. Ym, Aby wziąć udział w konkursie, należy polubić filmik, dać łapkę w górę, mm, zasubskrybować kanał, to będzie sprawdzane. Więc dobrze by, dobrze by było, jakbyście mieli y, subskrypcje publiczne.
Ej, mogę wziąć kluba i mu wyjebać?
Mm-mm.
Proszę cię. To wezmę twoje...
A jak ja
Czekaj.
Nie, daj mi powiedzieć do końca.
wygram, to coś będzie.
Następnie należy skomentować filmik, y, biorę udział i coś od siebie. To coś od siebie nie jest potrzebne, ale najlepiej jakby było. No i to wszystko. Zapraszam do wzięcia konkursu. Wyniki niebawem, jeżeli będzie dużo osób. Y, do, do pożegnajcie się panowie.
Siema, nie pozdrawiamy tej szmaty w, w tym gównie. Ma konta ma w mordzie, dlatego se pleni, a ten drugi nie powiem co ma w buzi. Nie polecam, nie polecam for life'a w ogóle, nie no, żartuję, spoko serwer, ale nie gram na nim.
No, sami widzicie. No. No to w takim razie cześć, trzymajcie się, yo.
Siemaneczko.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.